O! Dziękuję. Gramy. Można mnie dzisiaj wywołać do dziesięciu minut. Na towarzyskie. Proszę spokojnie pytać mnie, bo odpowiadam na pytania. Panie Strzelc, pan, do panu Strzelcowi odpowiedziałem, czy pan mnie słyszał? Panie Rutkowski, może pan ze mną jak najbardziej zagrać. Dobry wieczór, panie Pawle. A, dziesiątego, jedenastego, dobrze. Ja cię, Kamilu, bardzo, bardzo przepraszam, ale zauważyłem, że tego gońca stawiasz. Bardzo przepraszam. Dzień dobry, panie Zenku. Dzień dobry, panie Filipie. Czy przedstawił w końcu panu ktoś konkretny program wyborczy i czy pana przekonał? Panie Pawle, nikt mi nie przyniósł do skrzynki. Natomiast mogę powiedzieć, panie Pawle, że wczoraj, nie będę mówił nazwiska, nie będę mówił partii. Jedna pani mi, znaczy powie, pojawiła się mi ulotka jednej pani, bardzo ładnej. Panią niedawno widziałem na koncercie charytatywnym, na którym byłem. Jacek Wójcicki śpiewał. Pani w dziewięćdziesiątym chyba trzecim roku szła do Sejmu, reklamowała się w mojej gazetce Lotos. Wykupiła trz-, trzy razy duże reklamy. A tutaj sobie zrobiła z tyłu zdjęcia z takimi dwiema osobami, które u mnie nie wzbu-, Pani bardzo pozytywna. Jak na formację, w której jest bardzo, bardzo pozytywna, robiąca dużo dobrego i zrobi-, dał, zrobiła sobie zdjęcie z dwiema osobami, które <laughs> mają u mnie bardzo niskie notowania. O tak, jako ciekawostkę.
Pan Aragog, panie Piotrze, dzisiaj wykład symultana turniej trzech. Turnieju nie, symultana na koniec. Jak będziecie chcieli, możemy zrobić wykład. A mogę też odpowiadać na różne pytania. Dobry wieczór, panie Kruci, dobry wieczór, panie Osk. No, jubileuszowy jak jubileuszowy, no trzysta siedemdziesiąt jeden to takie okrągłe. To takie okrągłe. Ale dziesiątego października nadałem pierwszy film. Kto, zagadka. Kto wie, ile filmów nagrałem, na, wypuściłem. To znaczy nie ile wypuściłem, tylko ile w tej chwili jest, bo tam część skasowałem. Kto to wie? Pana Aragog, może zamiast wykładu zgadywanie ruchów z jakiejś pana partii. Możemy zrobić. Jestem otwarty. W pierwszej kom-, komilno-, yy, w pierwszej kolejności gram z Kamilem, ponieważ on ma tyle lat, ile ma, musi iść niedługo spać. A skąd to wiadomo, że tyle filmów? Gdzie to jest wyświetlone? U mnie się nie wyświetla. trzy trzysta sześćdziesiąt cztery. Ale panie Tadeuszu, dziękuję. Także jak ktoś chce zgadywanie ruchów, możemy tylko chcę powiedzieć, że musiałbym wziąć krótszą partię. Nie mam wybranej partii do zgadywania, musiałbym poświęcić na to z, z minutę. A ile wyświetleń, to wiem. Pan Hart też jest za zgadywaniem ruchów. Postawię wieżę na otwartej linii. Koniś jest związany, chce zagrać po chamsku tu. Tutaj to teraz konikiem biję. Albo hetmanem, bo mam połączone, nie wiem czym. No dobra. Chcę zagrać dalej po chamsku tu. A jeszcze konikiem mogę tu skoczyć. Biały król już nie zrobi krótkiej roszady, bo ktoś mu w, w, w stylu Ostapa Bendera zdjął wieżę. Proszę, może ktoś napisze panu Rutkowskiemu, jak to się do gry zaprasza. Tylko ja, ja, ja pytałem cały czas, kto to jest pan Maximus. Chętnie zagram z panem Maximusem, tylko proszę określić się, kto to jest.
Pan Maximus jest w pierwszej kolejce. Kolejka jest pan Maximus, pan Ruiz, pan Bernard, pan Mateusz, o dawno ze mną nie grał, pan Raf i znowu pan Maximus. Kto to jest pan Maximus? Mogę dwa razy zagrać z panem Maximusem. A, pan Max. Dobrze, panie Maxie. A pan Max jest takim... Czy jest dzisiejszym moim uczniem, panie Maxie? Czy pan tak sobie po prostu... Dobra. Lecę odstawić dzbanek, zdążę. Jestem król F jeden. To dalej jest związane. To huknę wieżą i przyjdę wieżą. To, to jest wygranie białopolowej figury. A tu nie można bić. To, <laughs> jakie, co, jakie to jakie tu związanie widziałem. Dobrze, panie Maxie, tylko tak jak mówię, że yy, w pierwszej kolejności gram z osobami, które zabierają głos, bo czasami nie jestem w stanie zagrać ze wszystkimi. O, mam herbatkę jakieś takie, właśnie będę składał zamówienie herbat, bo dostanę taki wielki karton herbat i mi starczy na rok. Panie Kruci może zdobywało, ale panie Kruci, przecież w tamtej partii podstawiłem wieżę. Musiałem stawać na głowie. Panie Aragog, to jest sztuka, sztuka negocjacji. Przecież jestem cybernetykiem. Znam się na posługiwaniu pojęciami i stereotypami.
Także panie Aragog, i to muszę panu mówić w ten sposób, bo jak pan wie, wszystko co powiem, odpowiednie sterowanie sprzężeniami. No nie no, wykorzystywanie też reaktywności. Pan Grzegorz, co pan lubi pić z herbat? Ja aktualnie piję Gyokuro. Ja też mam Gyokuro. Zięć przywiózł mi z Chin czy z Japonii, już nie wiem skąd, chyba z Jap- to japońska jest. Chyba z Japonii, to taka z ryżem. Tak, panie Grzegorzu, z ryżem. I mam jej w nadmiarze, aczkolwiek ja jej sam... O, tu podziękuję. Dziękuję bardzo, Kamilu. Cieszę się, że ze mną zagrałeś. Pokażę. Ruch D trzy nie jest rewelacyjny, ale małe dziecko tak może grać. Natomiast gońca trzeba postawić, gońca trzeba postawić na G dwa, a następnie zroszować i nic złego się nie dzieje. Można potem wyjść gońcem na E trzy, skoczkiem na D dwa.